Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam ze studia Katolickiego Radio Londyn i w tym momencie mam przyjemność zaprosić wszystkich do obejrzenia filmu z minionego Święta Rodziny w Laxton Hall, które zgromadziło ponad 1000 osób z całej Anglii. Był to prawdziwie radosny i błogosławiony czas. Spotkały się małżeństwa i rodziny na wspólnym i radosnym świętowaniu. A jeśli ktoś w dalszym ciągu nie wierzy, że to miało miejsce, to zapraszam. Zobaczcie to wideo, bo naprawdę warto.
Przekroczyć nadzieję, a zdaje się wciąż zwykłym piaskiem. Przemienia godziny zmagania, gromadząc minuty bezcenne. Nikogo nie słucha prócz ciebie, tyś królem czasu. Bogiem wiecznym, Bogiem wiecznym, Bogiem wiecznym. Przemień mój czas, zaczyn słowa Bożego. Przemień mój czas, wzór Twojego istnienia. Przemień mój czas, złoto Twego majestatu, światło Twego oblicza. Przemień mój czas, zaczyn słowa Bożego. Przemień mój czas, wzór Twojego istnienia. Przemień mój czas, złoto Twego majestatu, światło Twego oblicza.